Dalej, dziewczyny, kłóćcie się. Mówiłam, że to nie ja, musisz mi uwierzyć. Dobra, zapomnij o tym. Ja też nie chcę się kłócić. Ho, to dopiero początek. Tak, czuję zło płynące w moich żyłach. Czujesz to? Mm, zapach spalenizny? Czy coś piekłaś? Robiłam ciasteczka na kolację. Moje ciasteczka są zniszczone. Nie możesz być taka nieodpowiedzialna. Na pewno pamiętam, że wyłączyłam kuchenkę. A kto to włączył? Jesteśmy w domu same. Może to byłaś ty. Nie możesz mnie winić. Oczywiście, że mogę. I znowu się kłócimy. Ponieważ nie potrafisz przyznać się do winy. To nie moja wina. O, boli mnie przez ciebie głowa. No dziewczyny, nadszedł czas, by się pokłócić. Gdzie jest moja czekolada? Leżała na stole. Nie wiem, nie dotykałam jej. Jak Alice mogła to zrobić? Co za koszmar. Nie ruszałaś jej? Co to ma znaczyć? E, nie wiem, sama nie wiem. Nie okłamuj mnie. <laughs> Słyszałaś? Ktoś się śmiał. Kto tam? Odpowiedz mi. Wydawało nam się. Ale dlaczego wydawało nam się razem? Ktoś tu jest i próbuje nas pokłócić. Jak one mnie usłyszały? Przecież jestem duchem.